I tak to wygląda. Troszkę się wizualnie różni, tak jak widać, ale jeżeli chodzi o długość, jest ta sama. To konsultowali się ze mną właśnie przed robotą, czy to musi być taki cienki, czy może być grubszy. Tam jest miejsce, także zrobili grubszy, bo to ten wielowpusty stosują w tych wozidłach i to wytrzymuje, także zrobili nam do Steigera na wzór tego. Jutro go może zamontujemy i zobaczymy, jak to będzie chodziło. Zobacz. Rosja ma nowy wał. Dotarły części. To muszę tam sobie pouzupełniać na magazynie, bo tarczki, uszczelniacze. I przyjechał tłok nowy. Tłok mam już tutaj, poprzymierzałem go. Wygląda to tak. Fajny, mięciutki uszczelniacz. Ten już widać, że już jest twardy. No zużyty już jest, dlatego pewnie przepuszczał olej. Zaraz to tutaj jeszcze może dzisiaj nam się uda złożyć.
Myślałem, że mnie kółko spali.
Dobra, zapal go Kuba, musimy ruszyć lekko, żeby nam się ustawił wał. I zaraz będzie nowy zamontowany. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj obcierał. Delikatnie skręć! Delikatnie skręć kierownicą! No, no, jeszcze!
O, jeszcze, jeszcze, jeszcze!
Czekaj! Tam są klucze! Czekaj, jeszcze trochę, weź, jeszcze trochę skręć.
Ej! Za bardzo, za bardzo masz też z tyłu.
Czekaj.
Jeszcze, jeszcze.
Nie te śruby, nie ma śruby. Masz jeszcze jedną?
Ja mam jedną.
Dobra, załapany już jest.
Pójdź na wagę musimy iść, bo popsułem coś.
Znowu.
O.
Cześć, co przyszło? Tylko już Jarek gwinty psuje. Czekaj Jarek, napięte za mocno jesteś.
No odkręcam właśnie.
No ty weź Kubuś, rusz kierownicą, nie?
Luźnam jeszcze, żeby...
Wjedź w jedną, później w drugą, to się może ustawi.
Wiem, wiem.
Nie ruszaj tego.
Aha, tak.
Ale zapal. No i mamy drugą zwolnicę założoną. Ty, pada coś? Jakieś krople czuję. Zobacz na szybie górnej.
Tak? Ale tu.
No.
Może coś w sumie pogodynka pokazywała jakąś huśtawkę.
Dobra. Łożysko nam siadło. Tutaj trzeba już po kolei wszystkie łożyska wymieniać. Tak naprawdę, w tej talerzówce.
Mała talerzówka.
No tutaj by ósemkę ciągał, jakby miał.
Ale tylko z Tigerem by dało radę.
Słomy jest od groma. Przyjechaliśmy z obiadami. Jeżeli dzisiaj by do końca dnia fajnie wszystko szło i jutro była pogoda, to byśmy byli po żniwach, bo już nam dużo nie zostało. Czerwony jedzie, będą wysypywać.
Mamy rury na cylinder, zobaczymy, co z tego będzie. 1,20 m kupiłem, przecięliśmy na pół i teraz jadę do naszego tokarza, zobaczymy, co on powie, bo musi mi zrobić tutaj gwint i to obciąć. A resztę sobie tutaj my już ogarniemy, tylko żeby nam to zrobił.
Czekaj, daj tego oleju, co? Do środka, czy nie?
Nie, tu posmarowałem. Mamy komplet nowych uszczelek doszedł. Dzień opóźnienia. Myślałem, że będzie wczoraj.
Czekaj.
Czekaj, czekaj, weź ręce może, żeby ci tam...
Nie no, żeby tak tam was ten trzeba podkręcić, nie?
O kurczę. To trzeba puknąć młotkiem Stanisława.
Z szafki chyba.
Gdzie on jest? Tam chyba, tak? Rzut na tego, na Sebastiana.
O, nie ma. Musisz wziąć Waryńskiego. Nie ma Stanisławowego, nie wiem gdzie.
A ten jest za lekki chyba.
Ale poszukam.
Nie, ten jest też. Dobra, wlazło. Jest. No i to teraz kręcić go. I cała filozofia. I Lucjan będzie miał siłownik zrobiony. Tam stworzeń trzeba.
Kręcę.
Może szybciej zręcznie.
No i Do oporu.
Co?
Do oporu.
Nie, to... Dobra, teraz jest chyba o-ring teraz już łapię. A tej mniejszej nie mogę sobie wziąć? Jest czerwony ostatnim kursem dzisiaj. 40 ton. Błotnik się odkręcił po drodze. Ale na szczęście nic się nie stało, był zapakowany na tym. Na przyczepie. No i będzie cofał na halę, żeby jeszcze wysypać dzisiaj. Jeszcze uczeń jest na polu i w sumie nie wiem, może już i wraca. Nie wiem, jak tam sytuacja na polu, ale już uczeń jako ostatni przyjedzie. Tutaj na hali coraz mniej miejsca. Powinno się, że to zmieści się. Tu już jest problematycznie wysypywać, bo jest bliżej bramy. Ale jakoś to tutaj wsypiemy. A za rok już będzie lepiej na żniwa, bo będzie druga hala ze ścianami oporowymi, to będziemy tam sypać. Tam nie ma ścian oporowych, bo to jest głównie przechowalnia na skrzyniopalety. Tutaj zrobiliśmy mocniejsze fundamenty i miały być bloczki szalunkowe, są wystawione pręty, mieliśmy lać ściany, ale nie zrobiliśmy tego. I raczej pewnie już tego nie zrobimy, bo jak będziemy mieli tamtą halę ze ścianami, to będziemy tam sypać. Daj może bardziej w lewo jeszcze, żeby na ścianę nie leciało. Tu mamy zrobione w tym Czechu już jakieś 80 godzin ponad. Na 70 miał zmieniony olej. Tylko nie pamiętam, czy to było wczoraj? Wczoraj chyba, albo przedwczoraj. Dobra, sypiemy, góra! No teraz coraz gorzej się wysypuje, przyczepy są długie. Suche, że to teraz mamy suche, także ile nam odchodzi pracy, bo nie trzeba tego suszyć. Jakby to trzeba było wszystko suszyć, to... Ale początek żniw mieliśmy taki, że wszystko suszyliśmy. Rzepak wszystko suszony. Pszenżyto też było suszone. Częściowo.
No tam brama przeszkadza, musimy opuścić, troszkę odjechać. Dobra, do przodu! Jeden musi pokazywać, żeby nic nie uszkodzić, bo... Dobra! Tak jak tutaj była sytuacja, że jest prowadnica skrzywiona. Czekaj! Suche to zlatuje. Daj kawałeczek do przodu jeszcze. Dobra! O, to zeszło, bo suche to zeszło. Weź tak troszkę poruszaj! Nie, nie! Dobra. Na dół! I odjeżdża, zapina burtę. No chyba przepływ jest zmniejszony, mi się wydaje, na burtach. Na hydraulice od burty. Dobra! Wyjeżdżamy! I opróżniona. Teraz tylko podgarnąć.
Długi, nie?
Ty, próbuję naprawić.
Przegląd zrobiony, wyjeżdżamy nareszcie i prosto pod kombajn.
Ten?
Nie ten, pod kołem gdzieś leży.
Naklejek nie zmienialiśmy, zostają jeszcze w tym roku te, które są, bo już nie ma czasu.
Odpadną, to się zrobi.
Odpadną, to się zrobi, tak.
Żeby pompować, nie?
Widzisz, też można było obciążnik pomalować. Zamiast marnować farbę na felgi, to można było tutaj pomalować ten obciążnik.
Weź ten dialekt od Marty spod spodu. Nie, no to nie będzie.
Może przesmarować by też by się przydało. Słyszysz?
I wyjeżdżamy z naszego ciasnego warsztatu.
A jeszcze lampkę wymieni. Przejdzie! Stop! Na styk jest! Chwilę się zeszło, bo tak, wymiana kilku węży, trzeba było to zrobić. Uszczelniacze, czekaliśmy trochę na tłok hamulcowy, bo akurat go nie mieliśmy na stanie. Jak już zaczepimy kombajn, to już najprawdopodobniej tak zostanie. Bo dzisiaj kończymy żniwa, najprawdopodobniej jak wszystko dobrze pójdzie. I zaczynamy wykopki w następnym tygodniu.
Nie ten kombajn!
To nie ten kombajn twój? A tu mamy już ukończoną konstrukcję dachową. Już jest wiecha na dachu. Tylko brakuje dwóch elementów do konstrukcji, dlatego nie położyli płyty, bo brakuje tych skrajnych płatwi. Ale mają one dojechać w poniedziałek, także zakończą już całkowicie dach. A Sebastian podjechał nie pod swój kombajn, bo zaczepiamy do niego ten kombajn. Silver już jest naprawiony, siłownik, także odjeżdża.
Tak to u nas wygląda. Tutaj wjedziemy pomarańczowym, tylko musimy zamontować kabinę. Daj posypiemy tym proszkiem, co kupiliśmy, żeby ten olej wchłonęło. Tylko musimy zamontować kabinę i podłączyć tak, żeby można było go odpalić i tutaj przyjechać nim na warsztat.
Mało daje.
Porozgarnij, niech chwilę poczekaj, żeby to ładnie wsiąknęło.